Siemanko miłośnicy detailingu, jak widzicie, jesteśmy w miejscu, które już możecie znać z naszych odcinków, między innymi może z tego odcinka, czy też z tego odcinka, aczkolwiek ile było odcinków?
Robiliśmy tu, nie wiem, ale wiem, że robiliśmy tutaj na pewno test No Rinse'a, czyli pokazywaliśmy, jak umyć No Rinse właśnie na myjni bezdotykowej. No i dzisiaj znowu trafiliśmy na tą samą myjnię i będziemy testować następne produkty. Dostaliśmy od właśnie jednego z producentów, chodzi tutaj o SOFT99, nową niewidzialną wycieraczkę. No i na chwilę obecną będziemy ją testować i sprawdzimy, czy da się ją aplikować i jak będzie się zachowywać po aplikacji właśnie w takich warunkach, jakich jesteśmy.
Więc zaczniemy chyba od umycia samochodu. Płać chociaż raz ty.
Jak zawsze przecież ja płacę. Twoje samochody czy moje myjemy, ty nigdy nie masz pieniędzy. O! Patrz, ktoś nas zostawił złotówę. <laughs>
Ty, ale ja tak, Mati, czytam, że to myślałem, że to jest płyn do przygotowania powierzchni, a to jest płyn, który daje efekt hydrofobowy, więc chyba też warto to sprawdzić.
Na pewno to przetestujemy.
Dobra, ale jak sobie już zapłaciłeś, to sobie myj.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Zanim jeszcze przejdziemy do czyszczenia właśnie szyby Glass Compoundem Roll-On. To jest właśnie czyścik do czyszczenia szyb i także bardzo dobrze sprawdza się przy usuwaniu water spotów z szyby. Także nawet jeżeli ktoś by nie chciał sobie aplikować niewidzialnej wycieraczki, to jak najbardziej taki produkt przyda Wam się do takiego głębokiego czyszczenia szyb. No ale zanim jeszcze go użyję, muszę najpierw jeszcze zetrzeć, bo oczywiście myjnia bezdotykowa zbyt dokładnie nie wyczyściła całego samochodu i widzę pozostałości, także póki jest jeszcze mokre, to sobie podocieram.
Chodzi o to, że tutaj wszędzie gdzieś na szybie możecie zobaczyć osad mineralny. Takie denerwujące białe ślady na szybie. Tym właśnie czyścikiem rolonem powinniście te wszystkie ślady mineralne usunąć.
Roll-on Compound. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Czytam instrukcję obsługi. A zawsze powinniśmy jednak to czytać, żeby się gdzieś właśnie stosować do tego, co tutaj deklaruje nam i zaleca producent. Także dzięki czyszczonej sile małych, twardych i dużych, delikatnych cząstek Glass Compound Roll-On jest w stanie z łatwością pozbyć się ze szklanych powierzchni nawet najtrudniejszych do usunięcia zabrudzeń. Poręczny produkt z wygodnym aplikatorem, idealny do przygotowania szyby przed aplikacją powłoki z serii Glaco. Także wiemy już, do czego służy. Sposób życia. Przygotuj szklane powierzchnię, myjąc ją dokładnie, czyli wyczyściliśmy przednią szybę owadów, które były po 1500 km, bo byłem, tak, Kaszuby, Katowice zaliczyłem, no to faktycznie 1500 km się uzbierało.
Wstrząśnij butelkę, poleruj powierzchnię szyby używając produktu, dopóki nie ustąpi efekt hydrofobowy. Nie aplikowałem tutaj wcześniej niewidzialnej wycieraczki, czyściłem tylko płynem hydrofobowym, także on szybciutko zejdzie. Spłucz powierzchnię wodą po zakończonym procesie. Chroni przed dziećmi, czyli Dawid znowu nie dostanie tego w swoje ręce. <laughs> Dobra, nie ma co tutaj przedłużać tego.
Ale ja jeszcze tylko dodam, bo Mateusz powiedział, że trzeba to wszystko wypłukać. I dlatego właśnie jesteśmy na myjni bezdotykowej, żeby być bliżej was, bo zdajemy sobie sprawę, że nie każdy może taki zabieg zrobić sobie pod garażem, czy też gdzieś na ogródku. Więc jesteśmy na myjni, na której właśnie można coś takiego zrobić, ponieważ w regulaminie jest jasno napisane, nawet jest do tego tam specjalne stanowisko. A już nie będę z wami taki kawał szedł. Gdzie możecie właśnie zaaplikować sobie wosk, czy chociażby wyczyścić szybę, zaaplikować niewidzialną wycieraczkę, więc nie ma wymówek, bo jeżeli chcecie, to znajdziecie miejsce, żeby zaaplikować swoją niewidzialną wycieraczkę.
Ważne jeszcze, żeby nie było nasłonecznione, stanąć sobie pod drzewkiem w cieniu, czy na przykład robić taką pogodę, jak my mamy dzisiaj, że śmiało możemy sobie pozwolić na to, żeby aplikować niewidzialną wycieraczkę, czy też jakieś inne, bo już nie mówię o powłokach ceramicznych, ale jakiś wosk też można by było w taką pogodę sobie spokojnie aplikować pod domem, bez większego problemu.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all.
I znowu bulisz. A czemu bulisz?
Bo muszę spłukać to. Za złotówkę czy za 2 złote? Za złotówkę mi wystarczy?
Wrzuć 5, co będziesz żydował?
No nie no, szybę tylko... O, kurde. Dobra, dam za 2 złote, bo złotówkę zainwestuję, a złotówka to będzie ta, którą znalazłem. Czyli oddam ją. Oddam.
Cebulka w sercu.
Wcale nie, bo oddałem.
Wcale nie, bo oddałem. Tak jak było napisane na opakowaniu produktu, w tym momencie tą szybę po wyczyszczeniu trzeba wypłukać bieżącą wodą.
Hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud, you don't speak quietly.
Glaco DX to płynna wycieraczka zapewniająca ekstremalnie silny efekt odpychania wody. Dzięki najnowszej technologii SARF środek banalnie się aplikuje, tworząc na powierzchni szyby gładką powłokę, która błyskawicznie odprowadza wodę, poprawiając widoczność i komfort jazdy w czasie deszczu. Dodatkowo redukuje przewieranie brudów, a w sezonie zimowym także szronu, lodu i śniegu. Uzyskany efekt utrzymuje się aż do 4 miesięcy. Innowacyjna ruchoma główka aplikatora w kształcie prostokąta ułatwia pracę i pozwala wygodnie dotrzeć w narożniki szyb.
Czyli taki szybki opis.
A jak używamy?
Sposób użycia. Przed użyciem dokładnie umyć auto i oczyścić szyby za pomocą dedykowanego środka Glaco Compound Roll On.
To my już to zrobiliśmy.
Lub jest jeszcze jeden, jest jeszcze Compound Z, ale my mamy akurat Rollona. Czyli my już to zrobiliśmy. Zdejmij zakrętkę z aplikatora i lekko naciśnij, by nasączyć część aplikatora. Czyli najpierw sobie otworzę i zaraz będziemy czytać dalej, bo jeszcze sobie wstrząsnę tym.
Zawsze wstrząsasz.
O, zawsze wstrząsam. Nawet jak z przyzwyczajenia gdzieś biorę w pracy Pepsi, nie wiem jeszcze, że to pasta czy coś, to też zawsze sobie wstrząsnę, <laughs> żeby lepiej przybuzowało. Najpierw sobie wstrząśniemy.
Żeby się składniki zmieszały.
Dobra, skończyłem. Dobra, część robocza, część, aby nasączyć roboczą część aplikatora. Równomiernie rozprowadzić preparat ruchami krzyżowymi, czyli to też jest bardzo ważne. Lekko dociskając aplikator do powierzchni szyby. Suche, czyli musimy jeszcze wysuszyć, ale stoimy, sama schnie, zaraz mam mikrofibrę, zaraz ją dotrzemy. Pozostaw do wyschnięcia na około 5-10 minut, a następnie zetrzyj pozostałości lekko wilgotną mikrofibrą, czyli fajnie, bo jak sobie zaraz wytrę szybę, zwilżę lekko mikrofibrę, czyli będę mógł następnie ją dotrzeć też preparat, który będę aplikował. Dobra, suchą i czystą mikrofibrą usuń wszystkie pozostałości do uzyskania idealnej przejrzystości szyby. I to jest bardzo ważne, teraz to przeczytam. Po aplikacji upewnij się, że szyba jest idealnie przejrzysta i wolna od pozostałości środka. Niedokładne jej ich usunięcie może powodować efekt poskakiwania wycieraczki. I to nie jest tak, że wszyscy mówią, że jest niewidzialna wycieraczka i szyba poskakuje. Po prostu niewidzialna wycieraczka w tym momencie jest źle dotarta. I to nie jest tylko w przypadku tego Glaco, ale także w przypadku tego pierwszego Glaco, które jest tak już dosyć mocno popularne. No dobra.
A ja jeszcze tutaj wam pokażę. Zobaczcie, jak po tym czyściku szyba jest jałowa. Ta woda stoi.
Jak widzieliście, zrobiłem trzy ruchy. Zrobiłem najpierw pion, później poziom i jeszcze raz pion. A ten ostatni pion zrobiłem tylko dlatego, żeby sobie zachować kanalikowatość już bez docisku i bez użycia właśnie samego preparatu, tylko po to, żeby ukierunkować gdzieś to, co już nałożyłem wcześniej. No, powinniśmy jednak zaczynać od poziomu i skończyć na pionie. Ja się pomyliłem, zacząłem od pionu, skończyłem na poziomie teoretycznie, dlatego przeciągnąłem sobie jeszcze raz pion.
To teraz odczekujemy od 5 do 10 minut i docieramy do sucha.
Kiedyś też wam powiedziałem w którymś odcinku, że kupiłem sobie mikrofibry. Gdzie ja to kupiłem? W Castoramie za 89 zł 50 sztuk. I to jest w Ciastkoramie.
Ciastko ramię.
I to jest właśnie jedna z nich. Tam mam jeszcze jedną do docierania właśnie niewidzialnej wycieraczki. A to sobie wziąłem tak na wszelki wypadek i faktycznie się przyda. Też zrobię tutaj połówkę. Po prostu jak gdzieś rozetrę, no to może mi się przez przypadek rozetrzeć, ale zrobię połóweczkę, czyli najpierw trzeba wstrząsnąć.
Bo ta szyba też jest wyczyszczona. Widzieliście to, że czyściliśmy.
Tak. Specjalnie po to, żeby zrobić test tego produktu. Wiecie co, no wezmę sobie to, nie będę tutaj pryskał, wezmę sobie po prostu zwilżę trochę mikrofibrę i wyczyszczę to z jednej strony mikrofibrą, a z drugiej strony dotrę po prostu do sucha.
Nie wyczyszczę.
Także,
Co, myślisz, że Glaco na szybie już gotowe?
wiesz co, tak patrzę. Ogólnie płyny hydrofobowe się bardzo fajnie docierają, a tutaj faktycznie zwilżyłem sobie mikrofibrę, przejechałem i nie było praktycznie już co docierać. Także jeżeli chodzi o użycie tego płynu, to też fajny dosyć. Dobra, to teraz tak, wilgotna mikrofibra. Pamiętajcie jeszcze o tym, żeby jednak do tego dosyć mocno się przyłożyć.
Anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my
Zanim jeszcze sprawdzimy działanie tej niewidzialnej wycieraczki, przejedziemy się kawałek, w sumie pojedziemy na CPN, tam jest 8 km, zrobimy 16. Jeszcze przejedziemy się tutaj wzdłuż drogi, tam jest taki lasek, a jest odpowiednia pora na to, żeby zebrać troszeczkę owadów i zobaczymy też później, jak te owady będą się z tego usuwać.
X-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Przejechaliśmy ile, Mati, kilometrów?
18, czekaj, tutaj było 16, tu przejechaliśmy jeszcze 5 w jedną stronę, czyli przejechaliśmy około 28 km, no to wychodzi.
I nie ma ani jednego robaka.
Nie, no są małe, to są takie małe rzeczy, że pewnie nie... O, chociaż tu jest, o zobacz. Jest tutaj, widać go?
Nie.
Słabo widać. No.
Więc trzeba było jakiegoś trzmiela potrącić.
Miana albo jakiegoś żuczka. Ale teraz tak, przedtem już zauważyłem, bo zatrzymałem się po drodze, bo zauważyłem, że jednak nie dotarłem tej szyby. I zacząłem ją docierać suchą mikrofibrą.
I teraz zobaczcie, samo to, o tutaj się na tej stronie się więcej nazbierało owadów niż na tej stronie, a to dlatego, że jechaliśmy przy lesie, a z tej strony był akurat las.
Z tej strony był las.
No, o i tak, tutaj, no tak średnio to wygląda. O tutaj.
No jest śliska.
Jeszcze raz zrobimy, bo to jest, sam nie wierzę, że to tak poleci. Jeszcze raz z drugiej strony.
No ale to nawet jak paluchem przejdziesz drugą stroną, to czuć.
Nie no, czuć, ja to już wcześniej zauważyłem, a tu możemy sobie rzucać. I o. O, zrobimy tylko cyk i leci. Dobra, to jest hydro, tak? Pamiętajmy jeszcze o tym, że tutaj jest z boku właśnie umyte tym szybem hydrofobowym.
Płynem.
Płynem hydrofobowym szyba.
Znowu płacisz.
Znowu płacę.
I jeszcze zróbmy test wycieraczek, tak jak Mateusz obiecał. Nie skaczą. Jak twoje odczucia? Jezu, ten jak zawsze z fryzurą. Ładnie jest, ładnie.
Nie, bo muszę wyglądać tak samo ładnie jak i ty, bo przecież jak? Później mówią, że ja wyglądam jak lump po sklepu, a ty <laughs> jak dziewczynka.
Lump z środka sklepu.
Dobra. Mniejsze o większe, więc zacznij, co chciałeś mówić.
Teraz chcę ci jakoś dowalić, ale dobra, po prostu nie odezwę się nic. Chciałem się zapytać, jak twoje odczucia a propos tych produktów. Zacznijmy od czyścika. Moim zdaniem faktycznie dało radę, wyczyściło tą szybę i <clears throat> przygotowało ją przede wszystkim pod aplikację powłoki.
Tak, jeżeli chodzi o sam czyścik, no to czyścik mogę wam polecić, bo używam go w pracy. Praktycznie przy aplikacji każdej powłoki na szybę właśnie wcześniej sobie czyszczę tym czyścikiem, dlatego że jest właśnie bardzo taki, jakby to powiedzieć, komfortowy, no bo jednak jest ta rączka, <clears throat> czyszczenie idzie dosyć sprawnie, szybko i bezproblemowo. Teraz co? Przejdźmy do tego nowego produktu, który właśnie...
No właśnie, bo to jest nowy produkt i przede wszystkim z serii całej Glaco jest to produkt, który bardzo szybko wiąże się ze szkłem, bo tak jak już powiedzieliśmy, 5-10 minut wystarczy, żeby ten produkt już się związał i był gotowy do dotarcia, więc bardzo szybka aplikacja moim zdaniem.
Tak, i też właśnie tutaj gdzieś producent bliżej nie określił jakiegoś tam czasu, nie wiadomo, bo niektóre powłoki na szyby potrzebują gdzieś tego odczekania tych kilkunastu czy kilku godzin. W przypadku właśnie tego tak nie jest. Po 5-10 minutach po aplikacji docieramy i praktycznie mamy już szybę gotową do jazdy. Możemy śmiało wyjeżdżać na deszcz. Teraz tak, ruchoma główka, bardzo fajna, bardzo przydatna. Naprawdę też dobrze się to wszystko układa.
Aplikacja widzieliście też bezproblemowa.
Banana.
Pamiętajcie o tym, żeby kłaść to krzyżowo. I też taka, na ile to wystarczy? No na około 10 szyb takiej wielkości.
Średniej, no tak, no bo to masz szybę dużą dosyć w Yarisie, nie oszukujmy się, średniej wielkości.
Tak, dlatego mówię, około 10 szyb takiej wielkości, czyli w sumie moglibyśmy zrobić tym 4, może 5 aut, jeżeli chodzi o wszystkie szyby, nawet kombiaków czy tam SUV-ów. Także bardzo wydajny, bardzo fajny, dosyć ceny jeszcze nie znamy, bo to jest dosyć nowy produkt, ale jak będziecie mogli gdzieś coś takiego dorwać, to fajnie takie coś mieć.
Ja ogólnie jestem zadowolony, że w końcu Soft nam przysłał jakieś produkty, żebyśmy przetestowali. No bo co, no do tego momentu tylko wosk testowaliśmy i w zasadzie właśnie niewidzialną wycieraczkę, tą starą.
Tak, tą starą. Dlatego fajnie, że tutaj wjechała nam w ręce ta nowa. No 4 miesiące wytrzymuje. Tamta wytrzymuje, no tamta stara też około 4 miesięcy.
Wszystko zależy, jak eksploatujemy samochód tak naprawdę.
Tak, wszystko zależy, jak eksploatujemy samochód, czy mamy te dni deszczowe, jak dużo używamy wycieraczek, czy jeździmy w mieście, czy jeździmy na trasie. To jest dużo zależnych. No ale do 4 miesięcy, tak przypuśćmy, że takie dobre 3, to na pewno się powinno to utrzymać na szybie.
Mieliśmy się skupić w sumie tylko na tym Glaco, ale że Soft przysłał nam jeszcze ten płyn hydrofobowy. I Mati, ty go miałeś pierwszy raz w rękach, ja w sumie też, znaczy ja go nawet nie miałem w rękach jeszcze, ale widziałem, jak ty to aplikowałeś. I ja mam takie fajne odczucie, że on fajnie taflowo zrzuca tą wodę.
Tak, to jest właśnie, to też chciałem powiedzieć, jest różnica między hydrofobowością tego produktu a Glaco. Tu w przypadku Glaco widzieliśmy takie dosyć bardzo mocne kropelkowanie, że praktycznie nie było żadnej tafli. Od razu woda, która padała na szybę, zamieniała się w kropelki i leciała, a jak robiliśmy to na elemencie, na szybie, gdzie był właśnie aplikowany, gdzie było czyszczone tym płynem, jeszcze powiem od razu, że płyn jest bezproblemowy, jeżeli chodzi o dotarcie. To widzieliście, że robiła się tafla.
Test produktów Soft99 do zabezpieczenia szyb, żeby wam się lepiej myło, jak najbardziej na plus. Ja jeszcze bym wrócił do owadów, których w sumie nie było, ale to chyba jest dosyć...
Już co były tutaj?
No ale nie ma, ale to jest dosyć logiczne, że jeżeli mamy takie hydro, czyli te właściwości...
Tu, patrz, tu kamień mi uderzył dzisiaj, jak rano jechałem do pracy i się zrobił ten odprysk.
Mati, ale to nie przez niewidzialną wycieraczkę.
Nie, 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 ale właśnie i to jest następna rzecz, bo niewidzialna wycieraczka nie jest gdzieś tam odporna na odpryski, ale przez to, że jest śliska, tak jak w przypadku na przykład tej wycieraczki, te kamienie inaczej się odbijają, bardziej rykoszetują i też jest mniejsze ryzyko gdzieś powstawania głębokich odprysków na szybie. To też jest bardzo ważne i to też jest bardzo ciekawe, jeżeli chodzi o wszystkie niewidzialne wycieraczki. A tutaj, jeżeli chodzi o śliskość, to jest już w ogóle masakra, nie? Bardzo fajne.
A ja chciałem powiedzieć, że nie wiem, co chciałem. A, wiem, co chciałem powiedzieć. Jeżeli chodzi o owady, no to jeżeli mamy takie nieziemskie hydro, no to musicie sobie wyobrazić już samemu, że te owady będą po prostu schodziły lepiej z tej szyby.
Lepiej schodziły, ale to też z tamtej strony było więcej owadów niż z tej strony i możemy teraz też wnioskować, że tam jest jałowa szyba, do której wszystko się lepi, to zostawały te owady, a tutaj po prostu się odbijały i leciały i może przeżyły nawet.
No to co, miłośnicy, na ten moment, jeżeli ten odcinek był dla was ciekawy, a mogę się założyć, że był ciekawy, bo w końcu wiecie, jak prawidłowo produktami od jednego producenta zaaplikować niewidzialną wycieraczkę, to pamiętajcie o tym, żeby subskrybować nasz kanał tam na dole i oczywiście zostawić kciuk w górę i pamiętajcie o social media, Facebook, Instagram, Miłośników Detailingu oraz Detailing Bulls.
No i oczywiście pamiętajcie o sklepie www.detailingbuls.sklep.pl i o naszej stronie internetowej www.detailingbuls.com. Tam znajdziecie numery telefonów, znajdziecie nasze realizacje,
To ja jeszcze tylko dodam, <laughs> zanim się rozkręcisz, że w opisie naszego filmu napiszemy wam nazwy tych produktów, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda.
znajdziecie... Tak, jakby ktoś szukał, potrzebował. No nie mamy niestety tego u siebie na sklepie, ale wiedzie.
Żegnamy się.
Wiedzie. Żegnamy się. Także trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku.
Cześć!